Witam wszystkich serdecznie na odcinku serii I R R Prawdziwe Życie w Greenville. W tym odcinku, widzowie, no jak normalny dzień to normalny dzień. E, ciuchy takie same jak wczoraj, ale nie ma siary, bo myłem sobie je. I no widzowie, y, samochód y, odśnieżyłem sobie jeszcze dzisiaj rano, y, więc my jesteśmy gotowi, kawka wypita i się bierzemy, y, bierzemy za robotę na garażu. Y, więc no widzowie, y, czekajcie, bo dostałem ogólnie wiadomość, teraz mi nie wyskakuje. Czekajcie widzowie, bo do nas szef dzwoni. Czekaj, odbierzemy. Halo?
Halo, halo.
Szefie, co się dzieje?
Ogólnie to ten. y, Sprawa jest taka, że p- przeciwny gang mamy. Więc potrzeba wsparcia. Bo strzelanina jest.
Ej, a szef taki sp- taki spokojny jest, czy co?
Na garażu.
Co się dzieje? Cze- Czemu szef taki spokojny? Coś ty brał? Ja tam jadę, no to dobra.
<laughs> O,
Szef coś, coś brał, słyszę. Po głosie.
z- No.
Dobra, no to szefie, chowaj się, nie ma co.
Ta, no. Włączę w to. No mnie to nawet nie ma.
Dobra. No to, no to dobra, ja kończę telefon, ja się tam zbieram. Siema. Widzowie, nie wiem, co ten szef brał, ale on <laughs> bardzo spokojny jest, a, na, a e, garaż e, napadają ten.
Siema.
E, prze- Przeciwny gang napada nasz garaż, a szef taki spokojny jest, nie wiem, co on... Nie będę mówił na filmie, co on brał, żeby YouTube nam nie usunął filmu, ale no... Chyba wiecie, o co mi chodzi. Więc my się, my się bierzemy y, za robotę, czyli no... <clears throat> usunąć, widzowie, usunąć zło od naszego garażu, czyli zło, jak mówiąc, przeciwny gang. Kurde, widzowie, co tu się dzieje? Yy, wsparcie, wsparcie, wsparcie. Manuel, wiem, że jesteś w okolicy. Przyjeżdżaj tu natychmiast. Asher, co tu się dzieje?
Nie wiem, przyjechali i zaczęli strzelać.
Kurde. Szybko, szybko, szybko.
Jestem.
Kurde.
W oponach.
Opony, opony, opony.
Dobra! Zostaw samochód, zostaw, nie podchodź! Strzel go! Dobra, nie no, chodź, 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 albo ci strzelę. Do środka, do środka zapraszam.
Mhm, no, ja-
Dobra, dobra, ruchy, ruchy, co tak stoisz, ruchy.
Nie.
Jedna kula i leżysz.
Stój, idź, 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 idź.
Tu, o, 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 o. Tutaj, przez te drzwi.
Dawaj.
Tu. No, za mną, za mną. Do tego pokoju go wejść, tu. O, i sobie usiądź tutaj.
Dobra, wchodź tam, chodź tam. Idź tam.
O, dobra. Ej, y, Manuel, pilnuj go, ja idę tam, skontaktować się z szefem.
Siedź tu. Y. Dobra, dobra.
No.
Okej, git.
No i co?
Dobra.
Było przyjeżdżać? Nie. Było dołączyć do jakiegoś gówna, gównianego gangu? Nie. No właśnie. Dobra. Widzowie, yy, my się skontaktujemy z szefem, czyli na, do niego napiszemy. Yy, albo la-, zaraz zadzwonimy, lepiej będzie. Czekajcie, widzowie. Halo, szefie?
No tak, halo.
Zgadnij, kogo tu mamy!
Ojej. Nie wiem, <clears throat> ale szczęście na niby.
Takiego jednego kolegę, pokażę ci na kamerce. Masz, tu. Czekaj.
Ale ten, ja jestem obok tutaj. Ja w biurze jestem.
A to, a to dobra. Naprawdę?
No! <clears throat> O Jezu.
Doszłeś już do siebie? Dobra, rozłączaj się. Nie ma co.
Dobra.
Doszłeś do siebie?
O. <clears throat> Ta.
Okej, szefie, chodź. Nie wiem, co ty sławki miałeś nałożone, bo tutaj się tyle działo, że szok.
No, tylko szarpnąłem.
Patrz, kogo tu mamy.
Patrz, co my, kogo my tu mamy.
Kogo my tutaj mamy?
<laughs>
Oj, teraz sobie pogadamy.
Do biura?
Czekaj chwilę. Będziesz od razu gadał? Czy zaczynamy od tortur?
A to ja nie chcę tego widzieć, to może lepiej szef się niech zajmie, jedna osoba zostaje, ale ja, szczerze,
To ja idę z szefem.
dobra, okej.
Panie, gadaj.
To ja, ja będę tutaj, to ja będę go tego. Kurde.
Panie, więcej nie będę testował.
Dobra, ja, przy-, ja chyba przyniosę sprzęt. Yy, sprzęt. Yy, siekierę, tak?
Przynieś. Dobra.
Siekierę.
Tak, siekiera, no.
Bierę.
Dobra. Yy, Asher, chodź. Pomożesz mi. Weźmiemy jakieś fajne sprzęty. Trzymaj drabinę, jak możesz tutaj. Tom. Chodź, chodź, chodź.
Bierę?
Siekierę, no. Wiesz, co oni nam zrobili? O, czekaj, tu może opony, bo ta drabina naprawdę... Ona jest jakaś... niestabilna. Dobra. Yy, nie będę rzucał, podam ci po prostu. Masz, trzymaj siekierę. Piłę. Tutaj, o. I jeszcze co tu?
O.
Yy... Dobra, chyba starczy, nie?
Dobra.
Dobra.
Szefie, tutaj proszę.
No i dobra. Dobra, to raz się co tutaj na tym stole, tutaj.
Dobra.
Okej.
O, dobra. No to szef niech y, się zajmie tutaj przyjacielem.
Pan wie, że możemy pana części sprzedać na czarnym rynku.
A to ja, ja stąd już
I z tego i tak zarobimy.
Organy.
lecę. Ja najwyżej poczek-, ja poczekam na
Organy.
Zdrowe płuca?
zewnątrz. Zajmę się y, robotą y, na kompie. Czyli praca papierkowa.
Ten, nie na kompie, tylko ten. Ten, y, za chwilę, no później będziesz mógł pojechać na ten drugi garaż, tam pod samochody, bo tam będą. Jak się nie mylę.
Będą?
Nie wiem, sprawdź, bo tam na telefonie masz.
Dam zna-, dobra.
Chyba.
To może, może tam pojadę. A, bo na pewno.
Może.
Dobra, jadę, szefie. Okej, widzowie. Yy, no to my bierzemy samochód. Yy, oni se zaraz przestawią samochody. My jedziemy na yy, główny garaż. Czyli drugi główny garaż, yy, gdzie po prostu będzie nas robota czekać. Yy, roboty papierkowej dzisiaj nie będzie. Ale no, z parę samochodów do zrobienia będzie. Ale nie, nie aż tyle. Będzie chyba może jeden, dwa, trzy, tak jak normalny dzień. Widzimy się na miejscu. Accident ahead. O kurde, jakiś wypadek widocznie, widzowie, jak widzę z daleka. No i tędy nie możemy wjechać. Będziemy musieli naokoło. O kurde, wi-, widzowie. No to niedobrze. Jak wjechał w to drzewo. Oj, silnik do naprawy. Silnik może będzie git, jak zależy jak, zależy jak szybko jechał. A widzowie, mamy tutaj takiego Mustanga zielonego, jasnozielony. Garaż, z tego co ja wiem, jest otwarty. Jest otwarty. Okej. I co, widzowie? Zaparkujemy sobie tutaj z boku. Z tego co ja wiem, z tym Mustangiem jest silnik do zrobienia. Jak gadaliśmy o silnikach przed chwilą, to akurat teraz silnik musimy zrobić w tym Mustangu. Ale reszta git. Y, jeszcze oświetlenie tutaj, czyli światła, y, z tyłu. Będziemy musieli wymienić tutaj, bo jedno nie działa, jedno działa. Dlatego my sobie wejdziemy. Klucze. Akurat ten samochód był otwarty. Musiał dopiero co przyjechać, bo ja nie wiem, że ktoś taki samochód zostawił otwarty przez ten czas. Pewnie dopiero co przyjechał. I co, widzowie, y, my sobie tutaj zaparkujemy. Silnik chyba mamy. Może się naprawi ten silnik. Ale słychać, że chodzi ten samochód, mm, tak jak nie powinien. Powoli wjedziemy. O i git. Widzowie, my się bierzemy za ten samochód, czyli silnik pierwsze zrobimy, czyli najtrudniejsza rzecz. Spróbujemy naprawić, a jak nie, to nowy. Yy, I no, yy, później światła. I samochód będzie gotowy. Więc widzowie, my bierzemy nasz sprzęt.
Cyk. O i widzowie. Otwieramy i zobaczymy, co jest źle. Jaki jest problem z tym silnikiem. I zamykamy. Widzowie, informacja o tym samochodzie. Naprawiliśmy go, ten silnik, czyli no trochę pieniędzy ta osoba, ta właści-, właściciel tego samochodu trochę sobie oszczędził pieniędzy dzięki mnie, bo nie wy-, wymieniałem mu cały silnik, bo się dało naprawić. Mały problem tam był, coś tam nie łączyło, w sensie z silnikiem, kabel jeden. I no, filtr wygląda dobrze, wszystko ładnie, ładnie zadbany, tylko silnik trochę coś tam, ale to nie ma znaczenia, naprawiliśmy. Światła musimy y, zrobić, ale to tam zajmie krótko, minęło już parę godzin. Yy, ubrudziliśmy się trochę, ale to jak na mechaniku, to każdy, każdy się obrudzi. My idziemy po ten sam model świateł, czyli musimy sobie ten kodzik tutaj, o. Okej. I sprawdzimy na telefonie, czy mamy to. Mamy te same światła i one są na tej półce, tak. Dobrze, tam szef zrobi taką fajną aplikację, gdzie my możemy sprawdzać, gdzie co jest. O, weźmiemy sobie te światła powoli. I chociaż nie musimy szukać y, całe tutaj y, pudła, żebyśmy po prostu znaleźli te same światło. Bo po prostu, no, czasu, czasu nam to oszczędza. Dobrze, szef na, o nas pomyślał. E, więc no, y, zobaczmy. Podłączmy to. Okej, zobaczmy widzowie, jak ten samochód chodzi. Jeszcze jakiś dodamy zapach może fajny, żeby pachniało tutaj w środku. Mamy sporo zapachu y, w naszym biurze. Okej, widzowie, nie będziemy się tak rozpędzać, bo jeszcze y, uderzymy w coś i co. I znowu do wymiany, ale to z naszych pieniędzy już będzie. Okej, widzowie, o, tutaj mamy pudła z zapachami. Może niech będzie arbuzowy zapach. O, to jest arbuzowy i truskawkowy. Okej, i dołożymy tutaj. Wsadzimy. Okej. Dobra, jest zapach. My zaparkujemy ten samochód na parking, yy, gdzie właściciel tego samochodu pewnie podjedzie, żeby odebrać ten samochód. Bardzo ładny samochód, fajny kolor, ale bardzo na widoku. Jeżeli to osoba z gangu, no pewnie tak. Więc no, ale zostawimy tutaj kluczy, kluczyki w stacyjce. I mm, zrobimy tutaj, e, do komputera musimy pójść i w systemie zapisać, że samochód jest gotowy na ode- do odebrania. Żeby później nie było, że no ktoś weźmie sobie ten samochód, no bo no kluczyki zostawiłem i co, może ktoś tam chce wejść i co, po samochodzie.
Napiszemy samochód. Czekajcie. Do odebrania. Okej, widzowie. Zapisane. Yy, właściciel tego samochodu za niedługo przyjedzie. Oby jak najszybciej, w razie W. Yy, I no, widzowie, my się jeszcze zajmiemy parę, yy, parę rzeczy musimy jeszcze zrobić, czyli no posprzątać, no bo tutaj syfu, oleju tego, no coś tam, nie wiem, ciekło, ale my to zrobiliśmy. Yy, I no, też umyjemy sobie ręce, bo no. Yy, brudna robota to jest, no jak się, jak na przykład grzebie się w silniku. Więc my bierzemy mop i z biura i idziemy sprzątać. O! Czekajcie, widzowie. Ręce mamy mokre. Aj, cius, dobra, i tak szef dzwoni. Yy, odbieramy. Halo, szefie?
Witam.
Witam, witam.
Ogólnie Mateo, sprawa jest.
Dobra.
Przyszła pora na zemstę.
O!
Przejeżdżaj szybciutko na garaż, robimy spotkanie, będziemy się przyg- przygotowywać. No i z rana będziemy jechać, no najazd na nich robić.
No. No i to, no i to ja lubię, no. Trzeba się zemścić. Dobra, szefie.
Lubisz dostawać kulki?
Proszę?
A, lu- lubisz dostawać kulki? A, i tą misję to ja będę prowadził.
Mhm, dobra, spoko.
Więc nie będziecie sami.
To dobrze. A, jeszcze jedna rzecz. E, co z naszym przyjacielem? <laughs>
<laughs> No i już y, dawno wysłany.
O!
<laughs> No, zarobiłem.
E, a coś powiedział ci, czy cicho siedział?
Cicho siedział, jak mrówka to strzeliłem mu prosto w stopę i zaczął od razu gadać.
No to nie wiem. Dobra, ja, ja takich rzeczy nie chcę wiedzieć.
Nie, powiedział no... Po...
Bo to jest już mocne.
Dobra, ale powiedział sobie wszyściutko o naszej bazie. O ich bazie. Co wiedział.
Czyli gangu. To nieźle, no to nieźle.
<laughs> No tak.
No to nieźle.
<laughs> I tak go nie ma.
Dobra.
<laughs> Ech.
Okej, szefie, y, ja się za niedługo będę zbierał tam.
Dobra, leć szybko.
Powinien być tam za pół godziny. No to siema.
Dobra. Siema.
Widzowie, bo ja tak se, jak myłem ręce, zastanawiałem się, bo jedną osobę widziałem i ta osoba mi kogoś przypominała i no chyba nie wiem, czy to była ta osoba, ale no widocznie yy, ta nasza koleżanka, z którą się widywaliśmy, ona jest z drugiego gangu, bo ją widziałem. I no doszło do mnie, że może lepiej się do niej odezwać, niż no tak ją zostawić, no bo tak też niemiło. Więc my napiszemy do niej, widzowie, żeby chciała się z nami spotkać jutro.
Siema, czy... Czekajcie, czy chcesz się jutro spotkać? Zobaczymy, czy odpisze. Nie wiemy. A może nas zablokowała, może się wkurza, nie wiadomo, widzowie. Ale nie no, nie zablokowałaby nas. Widzowie, my teraz jedziemy na główny garaż, żeby szykować już się powoli na akcję. Prześpimy się też może trochę na garażu, no bo jak rano, to pewnie będzie jakaś godzina trzecia rano, druga rano. My się prześpimy na garażu, przygotujemy maski, żebyśmy byli gotowi na akcję. Widzimy się na miejscu. Oj kurde widzowie, gdzie my tu wyjedziemy? Oj, dobra, tędy. O. Dobra widzowie, widzimy się na miejscu. Wjedziemy może do środka, widzowie. Bo będziemy tu na noc, dla bezpieczeństwa, żeby ten przeciwny gang nie wróci. Se tutaj zaparkuję.
O, i w- no i przyjechał nareszcie.
No, szefie, trochę było do roboty na tym garażu, jestem.
Szybko do szeregu. Ile, ile było samochodów?
Jeden tylko, ale no trochę sporo było, silnik y, naprawiłem, a no nie było łatwo.
Dobra, <clears throat> panowie, mi, mi już nerwy poszły od nich. Od razu będziemy się brać za, za przygotowanie. Jutro z rana wyjeżdżamy. Będziecie dzisiaj spać tutaj. Nie ma, że nie. Za chwilę ja wam wyznaczę sobie, co będziecie robić. Akcja będzie taka. Y, Będą dwa samochody. Ja będę je jednym prowadził. Wjedziemy zupełnie od tyłu. Jak, jak, jak będą mieli wejście. No i zrobimy na nich ogromny ja- najazd, jak oni nam. Ale z przytupem.
A mam pytanie.
Dobra.
Jakie?
Gdzie będziemy,
Co mówisz?
gdzie będziemy spać?
Tam na kanapach.
Nie mam problemu, bo kiedyś tu spałem.
Niewygodnie, dobra.
Są nawet wygodne.
Ja będę w samochodzie.
Aha.
Dobra. Okej.
Dobrze, to Ma Mateo, ty się zajmij broniami.
Dobra, dzięki.
Pan y, a Aser, ty się zajmij maskami. Manuel,
Pytanie.
Tak.
posprzątaj. Tak?
Ym, te nowe bronie, które szef zamówił, to są chyba tam na górze, na górze, nie?
Tak, tak.
Dobra, widzowie, znosimy bronię. Nałożymy jakiś tłumik, lata...
Tylko się nie wywal tam na górze.
Y. Dobrze. E, może ktoś mi pomóc, bo muszę y, ten. To jest trochę ciężkie.
Dobra, i idę na górę. Dobra. Ej, to czekajcie, bo ja, i- bo ja idę po swoje auto.
Panie, co to są za drabiny?
A tutaj wejdź na, na
Z- z-
Co ja
te opony, szef.
zobaczę, co z,
kupiłem?
Na te opony. Jedna osoba.
zobaczę, co z oponami.
Jak ja parkurowcem nie jestem, panie.
Jezu.
Rzucę panu, panu po prostu bronię.
Co ja kupię wam?
Rzucę.
Dobra.
O, dobra, o, jest Asher. Dobra, trzy, dwa, jeden.
Dobra.
Ale chłopaki, problem, bo ja mam przebitą oponę.
Dobra, szefie, powoli, powoli, powoli. Na opony rzucę, żeby było yy, miękkie lądowanie.
Dobra. Coś na opony, ja to od razu zaniosę do...
Dobra, trzy, cztery. No, okej. Okay.
Dobra, biorę.
I tłumiki jeszcze
Trochę ciężkie.
Ja wezmę te maski.
dobra, tłumiki, ja ten se wezmę już elegancko. Tłumiki, latarki, żebyśmy nałożyli na bronię.
Dobra, tutaj kodę.
I jeszcze tutaj, o. Dobra. Amunicja była. Y...
Jeżeli chodzi o te opony, jako, jako ciebie, no od was, to będą dwa inne samochody.
Szefie, gdzie zaniosłeś bronię?
Tutaj na środek dałem.
A, dobra, to ja ten, y, wezmę sobie y, do tego, tamtego pomieszczenia. Dobra, widzę. Będziemy pchali. Powoli.
Szefie, a, a my mamy tu jakieś opony?
Maski też?
Pomóż mi, pomóż mi.
Opony?
Bo mi jedną przebili.
Asher.
Dobra.
trzy, dwa, jeden.
Na górze są, albo tam są postawione opony.
Widzowie, ogólnie to my podłączamy tłumiki i latarki do tych broni. Porządne to są bronie. Czekaj.
Dobrze, jak tam idzie?
Uważaj, szefie, ale i tak nie jest, na, na, nie jest naładowana, spokojnie.
Wiem, wiem.
Szefie, znalazłem oponę.
No ja nie chcę, odłożę maski.
Dobra, naładuję broń, uwaga.
Zobaczę, czy pasuje.
Ogólnie to ja pójdę po coś nowego, tak.
Czekaj, yy, strzelę w drzewo.
Dobra, dobra.
Yy, żeby wytestować tłumik, czy cicho jest, czy nie. Niech szef uważa.
Kurde, szefie, nie pasuje mi do opony.
Dobra, widzowie, strzelimy w to drzewo
Idę jeszcze zobaczyć.
Dobra, dobra.
tutaj. Czekajcie, widzowie, jest cicho. Jest cicho. Słychać było coś?
Dobra. Nie, nic.
No i dobrze, dobra.
Nie, n- nic nie, nie słyszałem.
Mateo. Ogólnie to ja pójdę po coś, co ja kupiłem i to dwa dni temu.
No. Co tam kupiłeś? Czekaj, ja odłożę broń i no.
Dobrze.
I bronię, bronię te. Wsadzę amunicję już do środka. Każdy ma dodatkową
Dobra,
Dobra, to chodź.
amunicję.
chyba znalazłem.
Każdy ma przy sobie broń.
Jest, jest.
Ja mam.
Okej.
Ja mam, tak, ja mam.
Ja też mam. Dobra, szefie, możemy iść.
Mateo, chodź. Kupiłem ostatnio
Ja mam problem z oponą znaleźć.
Co?
kamizelki kuloodporne.
Dobra.
O, wreszcie coś, coś kurde, które nam pomoże, a nie umrzemy za pierwszym hitem.
Dobra, pasuje wreszcie, dobra.
Znaczy no, zależy, nie?
O.
Tym bardziej, że oni mają ta, takiego iMac, że oni tylko potrafią bzą strzelać.
Szefie, uh, uh, uh.
Uhuhu, jedna sztuka ponad sto tysięcy.
Wow, wow.
O, u, to, to, to już gorzej.
Mm, szef bogaty.
Wojskowe.
O.
A.
Kurde, no szefie. Aż jestem naprawdę w szoku.
Mm, szefie.
Dobra, może
Trzeba dbać.
Szef się wykosztował.
odwdzięczmy się pracą. Może się odwdzięczmy pracą.
Nie, nie trzeba.
Tak, dobra, pracą.
Więc idźmy się za... No, dokładnie. Ja idę przeładowywać bronię.
Pamiętajcie, żeby się wyspać.
No to to ten, jeszcze, jeszcze czasu mamy. Jeszcze czasu.
Rano zapewne po, po, podjadą te osoby, które dzisiaj nie były, które miały...
A która rano, która rano, jak mogę wiedzieć?
O której rano przyjadą, to gdzieś zapewne o godzinie pierwszej w nocy.
O, dobra.
<laughs>
Ale że my jedziemy, tak? Dobra, pierwsza.
My jedziemy o godzinie trzeciej w nocy. Oni przyjadą o, pier o pierwszej w nocy. Chodzi mi. Zapewne. Wsparcie chodzi.
A, dobra. Że reszta osób.
To nie mieliśmy rano?
Dobra.
Tak, tak.
No to jest pierwsza, pie, trzecia rano, no.
No.
Czyli też rano. Dobra, szefie, ja się biorę za...
No rano.
No właśnie, dokładnie. Okej.
Dobra.
Widzowie.
Niech ktoś będzie ten, się zmieniał trzy godziny w, no, w nocy, tak, ala.
Tak, tak, tak. Widzowie.
Bo mogą znowu zaatakować.
My przeładujemy bronię.
Szefie, można iść odpocząć?
I jak przeładujemy bronię, to idziemy
Szefie,
Co można?
odpocząć.
szefie,
Na kanapę się położymy spać.
szefie, bo ja...
Okej, ostatnia broń. No i bronie gotowe. Położymy tą broń do pudła. Widzowie, no tak naprawdę gotowi jesteśmy na akcję, więc my się kładziemy spać, ale parę jeszcze osób musi maski zrobić. Szefie, yy, bronie są gotowe. Yy, ja się idę kłaść, bo naprawdę jestem zmęczony.
No, no to wspaniała ro robota, jutro będzie zarąbisty wyjazd. Samochody przyjadą gdzieś tak o pierwszej trzydzieści rano.
Dobra.
Więc będzie git.
No, czyli ja ten.
No będzie git.
Yy, ja, ja w razie W T S N yy, dzwonek ustawię na pierwszą.
Nie no, moja, moja są nawet na drugą.
To ja ustawię to na pierwszą trzydzieści.
Na drugą? No to na pierwszą trzydzieści niech będzie, nie? No ja tak samo.
No to trzydzieści.
W razie mnie, mnie, w razie W mnie obudź.
Dobra, pierwsza trzydzieści.
Jakbym się, jakby ten dzwonek ten. Mnie nie obudzi.
Dobrze.
Okej, git, dobra. To ja ustawię takie trzy na pierwszą trzydzieści.
No. Dobra.
Dobra, to ja pogasę światła. Wszystkie.
To tutaj też jedno zgaszę. Jak tu jest.
Ustawiłem jak coś, to ja zgaszę si- silnik B M-ki mojej, jak coś.
Dobra.
Bo już mam połowę baku.
Dobra, no to e, miłej nocy, panowie.
No, już mam mało.
Miłej nocy.
Miłej nocy.
Miłej nocy.
Dobra, widzowie.
Dobranoc.
Dziękuję wam za oglądanie. Akcja już na następny odcinek, więc szykujcie się na następny odcinku, odcinek. Zostawcie lajka i suba pod tym odcinkiem, bo e, dzisiaj ekipa też, no staraliśmy się, żeby zrobić e, no, tą akcję na początku. E, no, dwa razy nam zajęło, żeby to zrobić, ale no, wytw- e, jestem bardzo e, dumny z ekipy za to, że no, szy szybko to zrobiliśmy, bo myślałem, że to tam zajmie trochę więcej razy, ale tylko dwa razy i już akcję myśmy udaną, więc dziękuję też ekipie. Dzisiaj nagrywki trwały godzinę, widzowie, y, więc dziękuję ekipie za tą godzinę i my się kładziemy spać. Widzimy się już na następnym.